Jeżeli chcesz dodać, usunąć lub zmienić blokadę ekranu w iPhone 17, 17 Pro lub 17 Pro Max, to w takim wypadku najpierw musimy wejść w ustawienia telefonu. Następnie schodzimy do Face ID i kod. I tutaj w tym miejscu, jeżeli zejdziemy niżej, powinniśmy znaleźć taką opcję chociażby jak włącz kod. W takim wypadku możemy podać kod, z którego chcemy korzystać do odblokowywania iPhone'a. Jeżeli kod jest łatwy do odgadnięcia, no to oczywiście pojawi nam się taka informacja, ale mimo wszystko możemy użyć tego kodu. Więc możemy nacisnąć użyj mimo to. Następnie wprowadzamy nasz kod, z którego chcemy korzystać jeszcze raz. I potem to tyle. Jeżeli chcemy oczywiście zmienić, no to mamy tutaj możliwość zmiany kodu, naciskamy na zmień kod, no i następnie wprowadzamy ten kod, z którego chcemy korzystać. Jeżeli chcemy wyłączyć, to mamy taką możliwość, naciskając na wyłącz kod. Należy jedynie pamiętać, że żeby wyłączyć kod, to nie możemy mieć skonfigurowanego Face ID, czyli rozpoznawania twarzy, ponieważ w takim wypadku ta opcja jest po prostu niedostępna. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.